A teraz nietypowa oferta. Jestem w nietypowym miejscu. Już tu teraz kręciłem filmik. Jeżeli ogląda mnie ktoś z branży samochodowej, ale też filmik dotyczy ludzi, którzy mają w Polsce samochód, który od jakiegoś czasu był w planie przerzucenia go do Hiszpanii. Chcę się teraz zaoferować między wrześniem a październikiem. Jadę do Polski, odstawiam komuś samochód, bo w pandemii ludzie tu pozostawiali i uciekli samolotami czarterowymi. I szukam takiej samej sytuacji w drugą stronę. Czyli jeżeli ktoś ma samochód z Polski do przerzucenia na teren Hiszpanii, no najlepiej do Gandii, gdzieś tu w okolice, to jestem w stanie przerzucić go tylko za koszt paliwa. Ja pokrywam autostradę, no i to, że go tutaj dostarczę. Jestem dobrym kierowcą, tutaj robiłem tą trasę już moim busem z turystami z 50 razy, to w zasadzie nawet bez nawigacji jadę swoimi trasami, także nie ma żadnego ryzyka. Także jak ktoś ma taką sytuację, chce przerzucić jakiś samochód, to może być nawet i bus, obojętnie co. Może być nawet załadowany jakimś tam ładunkiem. To jestem w stanie podjąć się takiego czegoś. Samochód z Polski na teren Hiszpanii. Najlepiej do Gandii. Pozdrawiam.